Z domu wyszedłem z rana na spacer. Jest jakoś siódma trzydzieści. E, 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 za daleko nie odchodź tam. I się zdziwiłem, bo wszystko ma kolce. Ale jest przepięknie. Ale to super wygląda. Normalnie. Na każdej roślince. Na płocie. Nawet na skrzynce pocztowej. Wszystko. Wszystko ma takie kolce. Fajne. <laughs> Ale to super wygląda. O, nawet safira. Na lusterku. No wszystko. Wszystko ma takie fajne kolce. Bez. Czy jak to tam? Oj, no ale to najbardziej mi się podoba, ta roślina. Choinka. Z tej strony tak, nie? A tu nagle przechodzimy, jakby ktoś ją pomalował od strony. Od tej strony. Ale jest przepiękna. Ale super sprawa. Idziemy do lasu zobaczyć. Normalnie ktoś pomalował. W kolce wszystko. Antenka też. Od samochodu jest w kolce. Gdzie wanna z kolcami. O proszę. Lipa w kolce. No wszystko ma kolce. Dzisiaj. Jakby popatrzeć i nie patrzeć. Ciekawe, czy na słupach telegraficznych też są kolce. No jasne, że są. Linie z prądem, kable też w kolce. Normalnie codziennie tam idę na spacer, ale jest normalnie jak inny świat, jak jakieś bajce. Wszystko jest w tych takich kolcach. To normalnie wygląda jakby... No jakby kurde... Inny świat był tutaj. Wszystko jest pokryte tymi kolcami śnieżnymi. I to naprawdę jest piękne. No naprawdę, jakby w innym świecie człowiek był. Coś wspaniałego. Kurde, wszystko, wszędzie. Normalnie się czuję jak jakieś dziecko, które weszło do jakiejś, nie wiem, krainy Oz czy coś takiego. Super sprawa. Chodź, mordo! Ale to będzie wspaniały dzisiaj spacer. W innej krainie.
Ojejku, ale jest pięknie. Chodź, dziadzie. Idziemy do tej krainy się przejść. O. To są te kolce. <laughs> Ale to zajebiście wygląda. O, skubany. No wszystko jest w kolcach, moi drodzy. Naprawdę. Kasztan jest w kolcach. Cały las jest w kolcach. No, film tego nie odda, ale to jest te wiszące tutaj gałęzie od brzus. Na których są jeszcze jakieś listki. Ruszają się tak fajnie od wiatru. I są na nich takie kolce. No i miła. Znowu. Wszystko w kulcach. To jest wspaniałe. Cicho, mordo. Naprawdę. Dzisiaj świat wygląda zupełnie inaczej niż wczoraj. A tam dalej ściana lasu cała w kolcach. O, jemioła w kolcach. Pokażmy jemiołę z bliska w kolcach. Jemioła w kolcach. Wspaniała rzecz. Wszystko wygląda dzisiaj inaczej. Każda roślina jest w takich kolcach. No i mówię, kamera tego nie odda, ale każde drzewo, każdy krzak, wszystko jest w takich kolczuszkach. Normalnie jak w jakiejś bajce dziwnej. Ale super to wygląda. Wszystko się zakolczyło. Zakolczyło? Nie wiem, czy jest takie zdanie. Słowo jest. Kolec. Normalnie jak w innym świecie. Pożegnaj się ładnie, ale ładnie. O jest. Dobra, zaświrował. Będzie jadł własną kupę. Najpierw wziął tą kupę. No to pa.